Pozdrowienia dla Oskara i Oliwiera. Granecki wjeżdża na ten beat. dwa tysiące dziewiętnaście demo. Zaorientuj się do tego, synek, bo rozkurwię ci jedyny rynek. Ślązok, na tym bicie Ślązok. Teraz tutaj wjeżdżam, teraz tutaj moja wersja wjeżdża, tutaj nieprzeciętna. Robię tu rozpierdol, kurwa ziomek, wiesz jak? No to kurwa chodź, przyłącz się albo pierdol się, kurwa teraz, teraz, tutaj tu nastaje tu afera, czy się ktoś tutaj na tych bitach tutaj wokół poniewiera, no to mam złość, którą tutaj robię. Tobie kurwa teraz przekażę, kurwa człowiek, że się tu utopię. Gdy się tobie tutaj nie spodoba moja wersja tutaj Ślązoka Graneckiego na tym bicie, synek. To jest moje beat, to jest mój syf. Ja tutaj wjeżdżam, bo to mój mikrofon i chuj kurwa z tym, co tu o mnie tutaj powiesz. Ja tu tutaj robię ten rap i się tutaj wcale tu kurwa nie schowie. No bo wiesz kurwa brat, ja to kurwa jestem. Tu Marcin Granecki się tu nazywam i jestem w tym tu wielki. Robię tu rozpierdol, robię to kurwa co chcę, robię to co moje tutaj kocham, nie jestem na dnie. Idę dalej tutaj, jestem tu na szczycie, więc kurwa robię ziomek to co chcę. Bo to pokochałem, pozostawiłem, a to tutaj za sobą, to mnie zachęciło, kurwa twardo w ten tu beat, kurwa ziomek. Bo dlaczego robię ten syf, tutaj mam przydomek, mam tu moje słowa, jak się tutaj nie podoba, no to się tu schowasz, kurwa tu do szafy, gdy tu kurwa w ciebie wjadę jak kaczki tu na stawie. No bo, no bo to moje, tutaj kurwa bity, tu jestem tu kurwa znakomity, kurwa w zachwycie. Jestem kurwa to co robię, no bo jestem na tym bicie, ziomek teraz, tutaj przybipione. Więc kurwa bit jak ja, więc kurwa wszystko będzie tutaj twoje jak i moje, no bo patrz, pozdrawiam tu brata Oskara i brata Oliwiera, tutaj bracia, pamiętajcie, tutaj się kurwa nikt z was nie sponiewiera, tylko sponiewierają się kurwy, tu fałszywe, elo.